Dzień dobry, nazywam się Wojciech Lepianka, jestem scenarzystą. Dzisiaj spróbujemy sobie opowiedzieć o tym, co to jest scenariusz filmowy. Zastanówmy się nad tym, czym różni się scenariusz filmowy od innych form literackich, od powieści, od opowiadania, od listu, od wiersza. Okazuje się, że scenariusz filmowy, tym co różni scenariusz filmowy od innych form, jest kwestia czasu. Z czego to wynika? Ano z tego, że scenariusz filmowy jest w skrócie rzecz ujmując literackim planem przyszłego filmu. To znaczy, jeżeli my oglądamy film, to zdajemy sobie sprawę z tego, że ten film musiał powstać na, na podstawie jakiegoś planu. I tym, tymże planem jest właśnie scenariusz. Scenariusz filmowy musi zatem zawierać wszystko, co będzie zawierał przyszły film. Musi zawierać y, postacie, musi zawierać dialogi tego filmu, musi zawierać wreszcie akcje, czyli wszystkie zdarzenia, które w tym filmie się, którym w tym filmie będziecie oglądali. Zastanówmy się, czym różni się scenariusz od innych form literackich, od powieści, od wiersza, od opowiadania, od listu, od reportażu. Moim zdaniem to, co odróżnia scenariusz od innych form, od innych form literackich, od literatury, jest jego stosunek do czasu. Zwróćcie uwagę, że scenariusz musi posługiwać się takim samym czasem, jakim posługuje się film. Jeżeli idziecie na film do kina i patrzycie na ekran, to macie wrażenie uczestnictwa w tym, co widzicie. Macie wrażenie, że wszystko to, co się dzieje na ekranie, dzieje się naprawdę i dzieje się teraz. W związku z tym posługujecie się nieświadomie czasem teraźniejszym. Jeżeli spojrzycie na tekst scenariusza, to zwrócicie uwagę na to, że wszystkie zdarzenia opisane są w czasie teraźniejszym. W żadnym innym, nie w przyszłym, nie w przeszłym, tylko w czasie teraźniejszym. I to, ta uwaga dotyczy nie tylko filmu współczesnego, który się dzieje teraz. Dotyczy również filmu historycznego, dotyczy również filmu science fiction, czyli zdarzenia, które dzieją się w przyszłości, ale, albo które działy się w przyszłości, w scenariuszu również opisywane są w czasie teraźniejszym. Ten stosunek pisarzu do, pisarza do czasu, świadomość, że wszystko, o czym pisze, dzieje się w, czasu, w czasie teraźniejszym, ma wpływ na tak zwaną strukturę opowiadania, na to, jak scenariusz jest skonstruowany.
Kiedy weźmiecie do ręki scenariusz, zwrócicie uwagę na to, że scenariusz ma taką formę zapisu, która nie zdarza się w żadnej innej formie literackiej, ani w powieści, ani w wierszu. Wszystko tam można zapisać dowolnie. W scenariuszu trzeba zapisać w sposób, który jest ściśle narzucony. Ten, to narzucenie, ten sposób zapisu wynika właśnie ze stosunku do czasu. Mówi się, że czytanie scenariusza musi trwać dokładnie tyle, ile będzie trwał przyszły film. To y, warunkuje sposób zapisu tego scenariusza. Warunkuje sposób użytej czcionki, warunkuje sposób y, użytych marginesów. Tylko w ten sposób mamy gwarancję, że czytając scenariusz, y, który ma dziewięćdziesiąt stron, będziemy uczestniczyli w filmie, który będzie miał dziewięćdziesiąt minut. Tak się zazwyczaj to przykłada, że jedna strona to jest jedna minuta filmu. Mówi się o tym, że scenariusz musi mieć żelazną, nienaruszalną strukturę. Ta, ta struktura nie jest niczym nowym, nie jest też niczym, które, co zostałoby wynalezione przez Hollywood w latach trzydziestych czy w latach czterdziestych. Jest to y, struktura, powiedziałbym, prastara, y, struktura, która została wymyślona w, w starożytnej Grecji przez tamtejszych dramaturgów, a skodyfikowana przez greckiego myśliciela Arystotelesa. Ta struktura składa się z trzech aktów. Teraz może podejdę. Ta struktura, o której mówię, składa się z trzech aktów. Jeżeli tym punktem zaznaczymy sobie początek filmu, początek naszej opowieści, tą kreską akt pierwszy, tą kropką zaznaczam pierwszy punkt zwrotny. Pierwszy punkt zwrotny. To jest taki punkt, to jest takie zdarzenie, które zaczepia się o zdarzenia aktu pierwszego i przynosi uwagę widza, uwagę czytelnika do aktu drugiego. Tu zaczyna się akt drugi. Akt drugi, podobnie jak akt pierwszy, kończy się również punktem zwrotnym. Nazwany jest to w literaturze drugim punktem zwrotnym. To również takie zdarzenie, bardzo ważne dla rozwoju akcji, które przenosi uwagę widza i uwagę czytelnika scenariusza do aktu trzeciego, czyli aktu końcowego. Możemy sobie opowiedzieć, co powinno się zdarzyć z każdym z tych trzech aktów. Otóż w, aktu, w akcie pierwszym poznajemy bohatera.
Poznajemy jego świat, świat, w którym żyje, poznajemy jego problemy, poznajemy jego słabe punkty. Wreszcie dowiadujemy się, że jest coś, jakieś zdarzenie, jakaś osoba, która stara się zburzyć ten świat. Jeżeli temu bohaterowi uda się zburzyć ten świat, oznacza się, że doszliśmy do aktu, do pierwszego punktu zwrotnego, że, że świat bohatera został zaburzony, został w jakiś sposób zniszczony. Żeby go odbudować, bohater musi zacząć działać. W ten sposób przechodzimy do najważniejszej części filmu, czyli do aktu drugiego. Jest to akt, w którym bohater zmaga się z przeciwnościami, a przede wszystkim musi sobie uświadomić, kto jest jego przeciwnikiem i musi tegoż przeciwnika pokonać. Te zdarzenia, o których mówię, wypełniają całość aktu drugiego. Pod koniec tegoż aktu bohater wreszcie dowiaduje się, jaki jest sposób na zniszczenie bohatera. Należy to odróżnić od samego momentu zniszczenia czy pokonania przeciwnika, czy też pokonania przeszkody, przed którą się znalazł. Jest to moment, w którym dostaje narzędzie, bądź dowiaduje się, jak może pokonać swoje problemy. I tym punktem naszej fabuły jest drugi punkt zwrotny. Kiedy bohater ma już narzędzie, którym może pokonać swojego przeciwnika, może pokonać trudności, bądź y, może pokonać samego siebie, bo to też jest bardzo ciekawy wariant y, przeciwnika, kiedy musisz walczyć sam ze sobą, ze swoimi przeciwnościami. Może przystąpić do ostatecznej rozprawy. Tematem ostatecznej rozprawy jest właśnie akt trzeci. E, tutaj dzieje się najwięcej. Tutaj dochodzi do bezpośredniej konfrontacji z przeciwnikiem. Tutaj wreszcie bohater albo go pokonuje, albo, też jest taka możliwość, doznaje klęski. Jeżeli doznaje klęski, to pamiętajmy o tym, że to też jest jakaś forma nauki dla naszego bohatera. Też jest formą pokonania samego siebie. To znaczy, pamiętajmy o tym, że jeżeli bohater doznaje klęski, to też jest jakaś forma nauki, morału dla naszego bohatera. To też jest rodzaj zakończenia, niekoniecznie złego. Jest to forma lekcji, którą nasz bohater wynosi z historii, w którą został wplątany. Mówiliśmy o tym, że nasz bohater w końcu aktu pierwszego poznaje przeciwnika, poznaje przeciwność losu, z którą musi się zmierzyć, poznaje przeszkodę, którą musi pokonać. Ten przeciwnik bohatera, nazwany antagonistą, Reprezentuje najczęściej konflikt racji. Ma inne przekonania życiowe, ma inną postawę wobec życia, ma inny cel. Najczęściej to jest cel, który jest różny od celu naszego bohatera. To znaczy, jeżeli celem naszego bohatera jest na przykład miłość, miłość do pani A, to celem jego przeciwnika jest również miłość do pani A, czyli te dwa cele są sobie przeciwstawne. Bohaterowie muszą się ze sobą zmagać. Z tej przeciwności, z tego, tej rozbieżności y, intencji naszych bohaterów rodzi się konflikt. Konflikt jest to najważniejsza y, cecha scenariusza filmowego. Za każdym razem, kiedy będziecie konstruowali sekwencję, scenę bądź cały scenariusz, musicie sobie zadawać pytanie, kto jest głównym bohaterem, kto mu przeszkadza. Budując scenę, musicie zawsze zastanawiać się, kto jest przeciwko komu. To ma wielkie oddziaływanie na dialog.